Infrastruktura narciarska przygotowana, pogoda wspaniała, właściwa, infrastruktura drogowa przygotowana, infrastruktura kolejowa przygotowana, fantastyczna gościnność ludzi gór, bo należy mówić o tym wprost, bardzo dobra baza hotelowa. Województwo wspiera, z roku na rok turystów przybywa. E, oczywiście zapraszamy naszych mieszkańców, zapraszamy wszystkich z terenu całego kraju i nie tylko, e, bo naprawdę mamy dobrą ofertę i ta współpraca tutaj tych gmin beskidzkich powoduje, że ta synergia jest bardzo dobrze odbierana, ta rywalizacja zamieniła się na współpracę i dzięki temu te produkty są lepsze, ciekawsze i budują naprawdę atrakcyjną ofertę w skali kraju i jeżeli chodzi też o współpracę z krajem morawsko-śląskim, z krajem żylińskim, czyli z naszymi partnerami ze Słowacji i z Republiki Czeskiej. Sezon narciarski uważam za otwarty!
Odpaliliśmy nasz jedyny w granicach administracyjnych w kraju stok na Dębowcu. Za chwilę ruszają święta na Starówce z licznymi imprezami. Chociażby w sobotę za tydzień zapraszamy na koncert Kai w wydaniu świątecznym na nasz Plac Wojska Polskiego. Wszystkie instytucje kultury, teatry, domy kultury zapraszają. Oczywiście ta też sfera komercyjna, rozrywkowa, to jest takie zaplecze właśnie noclegowo, rozrywkowo, kulturalne dla całego subregionu, w których tego typu wydarzeń, chociażby ze względu na wielkość miasta i w porównaniu z tymi miejscowościami nie ma. Także my zapraszamy po nartach, a preski w Bielsku Białej serdecznie polecam. Nawet jest taka akcja między nami i Szczyrkiem, że dzień dobry Szczyrk, dobranoc Bielsko-Biała. Mam nadzieję, że w tym sezonie również się sprawdzi.
U nas wyjątkowe są zawsze stoki narciarskie, czyli sztandarowa Góra Czantoria, pięć tras, przypomnę najdłuższa, prawie trzykilometrowa, ale też dwukilometrowa, całkowicie oświetlona. Również inne ośrodki narciarskie typu Poniwiec, gdzie trzy trasy, Lisia Polana, ale oprócz tego, oprócz tras narciarskich przygotowanych, pierwszy raz w tym roku darmowe dla każdego lodowisko przy Ustrońskim Rynku, nowa inwestycja nasza. Zapraszamy wszystkich z naszej okolicy oczywiście, bo w innych miastach również są, ale w Ustroniu po raz pierwszy, więc tu można z tego skorzystać i trasy biegowe zakładane wzdłuż wiślańskich bulwarów w Ustroniu, a mamy szkółki biegowe, które od lat cieszą się dużą popularnością, więc również można z tego typu atrakcji skorzystać.